Hall Letia Business Center wypełnił się w większości młodymi ludźmi. W najnowszym sondażu Millward Brown dla Faktów TVN w grupie młodych wyborców do 35 roku życia Janusz Korwin – Mikke zajmuje trzecią pozycję z 10% poparciem. Czym ten najstarszy kandydat na prezydenta przyciąga wyborców?
Myślę, że jest to jedyna osoba, która może zmienić ten kraj na lepsze.
Czyli jak? W jakim kierunku?
Odciągnąć starych, co są przy korycie.
Artur to student ratownictwa medycznego w legnickiej PWSZ. Podoba mu się to, co Korwin mówi w sprawie podatków.
Głównie w uproszczenie podatków, tak. To, co się dzieje w tej Polsce od 25 lat, jest według mnie, lekko mówiąc, szaleństwem, a on po prostu chce uprościć wszystkie te podatki i no, ułatwić ludziom życie, ja tak sądzę.
Znaczy, ten program jest bardzo kontrowersyjny, zacznijmy od tego. Ma bardzo wiele punktów, których ludzi starej daty odrzuca. Sami moi rodzice mówią, że jest trochę oszołomem, prawda? Kara śmierci jest bardzo kontrowersyjna, ale z drugiej strony pod względem gospodarczym jest bardzo korzystny dla Polski, bo podatnik nie musi utrzymać kogoś, jakiegoś gwałciciela czy tego typu osobę. I też jego poglądy głównie z podatkami są dla mnie bardzo trafne.
Korwin – Mikke wie, dlaczego młodzi ludzie na niego stawiają. Chcą dużej zmiany w Polsce.
Nie należę do federastów, nie należę do... Jestem ze starego pokolenia, który jeszcze pamięta normalne czasy. Znaczy normalne to nie bez komuny, ale ja jestem wychowany na przedwojennych podręcznikach jeszcze. Miałem przedwojennych nauczycieli, także jestem normalnym człowiekiem, a młodzi mają dosyć tego, co słyszą na co dzień.
Artur z zapartym tchem słucha Korwina w pierwszym rzędzie. Choć nie ma jeszcze 17 lat, to interesuje się polityką i chce stawiać pytania także do kandydata na prezydenta, choć głosować w tych najbliższych wyborach nie będzie mógł.
Jeszcze nie znalazłem odpowiedzi na przykład na pytanie, co z zabytkami, gdyby doszedł do władzy, ale tak ogólnie to chciałbym go zobaczyć na żywo przede wszystkim.
A gdybyś mógł, to byś na niego głosował?
Oczywiście, że tak. Wydaje mi się, że Polsce jest potrzebna taka zmiana kogoś u władzy.
W spotkaniu uczestniczyło także małżeństwo Szklarów.
Ja w ogóle się dziwię, że młodzież zaczyna interesować się polityką.
To dobrze czy źle?
To dobrze, dobrze, ale lepszymi kandydatami niż Korwin – Mikke.
Nie podoba się panu ten kandydat?
Abstrakcyjne.
I utopijny według Legniczanina. Tego, co mówi, nie da się po prostu wprowadzić w życie, uważa.
Taki ustrój istniał w Ameryce w XIX wieku mniej więcej i rozwijał się wtedy bardzo szybko przed wprowadzeniem podatku dochodowego w 1913 roku. Więc przypominam, że do 1913 roku Ameryka się rozwijała bez podatku dochodowego świetnie, a potem była wojna światowa, wielki kryzys w 1929, to drugie to wpływ podatku dochodowego. Jesteście na spotkaniu z przedstawicielem prawicy, czyli formacji wskazanej przy okrągłym stole na Nie istnieje, zresztą skazany jeszcze przez komunistów w 1945, potępiany przez Piłsudskiego w 1918.
Ja myślę, że on się podobnie zachowuje jak młodzież, tak się wyraża i takie usposobienie ma podobne do młodzieży, dlatego chyba dlatego.
Kandydatem młodych miał być kiedyś Janusz Palikot, teraz jest Janusz Korwin – Mikke. Czy wyborcy będą mu wierni, a on nie zawiedzie ich zaufania?